Boże, czy też czujesz ten żywiczny zapach w powietrzu, kiedy z dziećmi wracałam z lasu, niosąc krzywą, trochę łysą choinkę? Raz, wyobraź sobie, pies z sąsiedztwa tak się do nas przyłączył, że aż musiałam mu owinąć gałązkę wokół szyi, żeby poczuł się ważny. Panie, wtedy nie liczyła się idealna forma drzewka, ale to, że razem, mokrzy i rozśpiewani, taszczyliśmy je na plecach przez zaspy. W kuchni parowała herbata z malinami, maluchy już wyciągały bombki, a ja czułam w sercu cichą radość, że znowu mamy siebie i dom. Nawet jeśli igły kłuły w dłonie, a lampki czasem nie świeciły, to śmiech dzieci wygrywał ze wszystkim. Boże, dziękuję Ci za te wspólne chwile, za to, że prawdziwe święta rosną w sercach, nie w sklepach. Proszę, daj nam i dziś radość z bycia razem. Wierzę, że każda choinka, nawet ta najmniejsza, niesie nadzieję na nowe, piękne dni.